Dzień dobry, witam serdecznie ponownie przy mikrofonie i przed komputerem Daniel Jamros. Tematem dzisiejszego filmiku będą pliki PDF chronione hasłem. Niedawno kupiłem taką elektroniczną publikację, która jest chroniona hasłem. Dokument ma 118 stron, jest to szalenie niewygodne, więc szukałem rozwiązań, naturalnie znalazłem i z tym się z Państwem podzielę. Przejdźmy teraz do Adobe Reader i do tego dokumentu. Więc klikam tutaj ten dokument, wiadomo, żądanie podania hasła. Ja je wklejam za pomocą klawiszy CTRL i V, które wciskam równocześnie. OK, i jesteśmy w dokumencie. Jako następny krok zlecamy drukowanie dokumentu. Zamiast skorzystania z tradycyjnej, stacjonarnej drukarki wybieramy windowsowską drukarkę XPS i wciskamy druk. Oczywiście musimy wybrać folder, katalog, w którym to zapiszemy, nazwę. Ja posłużę się tutaj krótką nazwą Geld. Drukarka potrzebuje troszeczkę czasu, żeby to przetworzyć. Otwarcie takiego dokumentu XPS oczywiście stwarza też pewne trudności i dlatego tutaj z pomocą przyjdzie nam taki serwis, który stworzy przetwarzaniu XPS na PDF. Przyciskamy tutaj ten button Browse, co oznacza wybierz, wyszukaj. Tutaj mamy ten plik XPS, w który klikam. I jako następne klikamy Convert to PDF. Klikamy. Odrobinę będzie to przetwarzanie trwało, ale nie jest to zbyt długie. Dokument ma zaledwie 2 MB. Jest to serwis w pełni darmowy, jednak czasowo są tutaj ograniczone. Kolejne konwertowanie, proszę bardzo. Jeszcze nie jesteśmy na 60 minut. Musimy jeszcze troszeczkę przeczekać, poczekać. Zaraz nam się tutaj powinno wyświetlić. Jest finish. Proszę bardzo, mamy tutaj Geld PDF.
Gotowy. Klikamy w ten link i już, proszę Państwa, ten plik jest otwierany bez hasła. Żeby to udowodnić, zamknę Adobe Reader, zamknę to poprzednie z Adobe Reader okienko, klikam w dokument Geld i wtedy już nie musimy podawać hasła. Myślę, że te informacje Państwu się przydały. Proszę oczywiście spożytkować to w sposób zgodny z prawem, a więc nie rozpowszechniać dokumentów, któreście nabyli w sposób jakiś tam nielegalny. Życzę wszystkiego dobrego, dziękuję za uwagę, do zobaczenia i usłyszenia w następnym filmie.